Witajcie na moim kanale. Co może mieć do pokazania gość, który chodzi w góry w bawełnianych dresowych spodniach, w jakichś dziwnych wełnianych stuptutach, czapce dzierganej na drutach i brudnych ciuchach, akurat dzisiaj z Ciucholandu. Nie wiem co, ale oglądacie tego gościa namiętnie. Ładna aura, nie? Oglądacie tego gościa namiętnie, po czym piszecie piękne komentarze, za które bardzo wam dziękuję, bo one krzepią. Naprawdę bardzo krzepią. I widocznie chcecie oglądać ten kanał, za co też wam jestem wdzięczny, bo w jakiś sposób dzięki wam pozwalacie mi na to, żebym się rozwinął. Szanowni Państwo, rokrocznie przygotowuję prezentownik i w tym roku też postanowiłem, pomimo wszelkich zawirowań, taki prezentownik przygotować, zwłaszcza że jutro wyjeżdżam i to chyba będzie ostatni mój materiał w tym roku, chociaż może jeszcze się uda nakręcić, jak będzie bateria, ale, ale tego nie umiem Państwu obiecać. Niemniej w dzisiejszym materiale będzie prezentownik świąteczny dla Was, który przygotowałem. Przedmioty, które pokażę, postaram się omówić w miarę dokładnie. Nie będę nikogo przekonywał do tego, że one są dobre. I większość tych przedmiotów będzie przedmiotami tanimi, przedmiotami sprawdzonymi, które służą mi latami, przedmiotami, które można nawet zrobić samodzielnie. Także jeżeli jesteście zainteresowani, to zachęcam, zapraszam. Zostańcie ze mną i pooglądajcie sobie.
Szanowni Państwo, na początek zaczniemy od rzeczy najdroższej, ale za to najważniejszej, filtra do wody. Nie musi to być filtr marki Grayl, którego ja używam, ale warto zwrócić uwagę na to, aby filtr wasz był przede wszystkim odporny na uderzenia, dwa, miał filtr z wkładem węglowym, a trzy, w przypadku akurat Graila tak jest, że można go trzykrotnie zamrozić i rozmrozić i nie traci on na swojej funkcjonalności. Zostając przy temacie must have, tak naprawdę jakim jest dla każdego turysty woda, doskonałym pomysłem na prezent jest butelka. I teraz pamiętajmy o tym, że butelki są różne. Można kupić butelkę P E T w Biedrze i za złoty dwadzieścia pięć mieć litr czy półtorej litra wody, ale pamiętajcie, że nie zagotujecie w niej wody, to znaczy zagotujecie w niej wodę. Tak, żeby też nie kłamać, ale chyba nie chcielibyście pić takiej wody, nawet w sytuacji bardzo awaryjnej. Jeżeli masz filtr do wody, jeżeli biwakujesz, jeżeli chodzisz, jeżeli chodzisz i pozyskujesz wodę, to musisz mieć też do czego ją przenieść, ją magazynować, ale ta butelka też może posłużyć Ci jako jakiś tam prowizoryczny czajnik, termofor bądź cokolwiek innego. Butelki Nalgene, bardzo dobre butelki. Butelki są z tworzywa nietoksycznego, nie zawierające B P A i to jest taka tania wersja prezentu. Natomiast jeżeli chcesz coś solidniejszego, proponuję zakup butelki stalowej lub, tak jak w moim przypadku, butelki tytanowej K I F. Kolejną formą prezentu może być tarp. Tarp to jest takie uniwersalne tak naprawdę narzędzie, z którego każdy się ucieszy, ponieważ ma wiele zastosowań w terenie. Można go naciągnąć, zrobić sobie schronienie. Ja oczywiście Nie mam tutaj jakiejś specjalnie firmy, której bym, którą bym polecił. Doskonałe tarpy robi Jerwen. Doskonałe tarpy robi D D Hammock, bardzo uniwersalne trzy na trzy czy Helikon. Tutaj akurat ten prezentowany to jest tarp z Army Worldu, który kosztuje chyba niespełna dwieście złotych. Jest to tarp armii szwedzkiej, o którym macie materiał. Jest oczkowany, dodatkowo można go spiąć i włożyć poncho liner do środka, bądź Swagmana, bądź Carinthia Poncho System i mieć taką patrolówkę typową. Kolejnym fajnym patentem na prezent jest podkładka do siedzenia. No ponieważ jak chodzimy na te nasze spacery, to lubimy sobie usiąść. Oczywiście jeżeli ktoś zdobędzie futro na Ciucholandzie, tak jak ja, no to ma futro, czy kupi sobie gdzieś i reklamówkę z Biedry nieśmiertelną. Ale jeżeli nie, to mogą być to podkładki syntetyczne, które są dostępne w sklepach. Na pewno każdy z nas ucieszy się z takiego prezentu. Kolejnym, uważam, fajnym prezentem są rzeczy, które po-, możemy zrobić sami. Na przykład takie właśnie subtuty wełniane. Natomiast każdy wędrowiec, wagabunda ucieszy się z wełnianych skarpet. Tutaj akurat mam z Ciucholandu wełenka za dwa pięćdziesiąt. Natomiast można też zrobić zimowe rękawice czy taką dzierganą wełnianą czapkę ciepłą. Jak ktoś oczywiście potrafi. Jeżeli chodzi o ubranie, doskonałym prezentem pod choinkę są wełniane, porządne wkładki z filcu wełnianego, z których także możemy zrobić na przykład pas biodrowy, który będzie nas grzał w nocy. Słuchajcie, któż nie ucieszy się z kubka? Kubek to jest rzecz, którą każdy wędrowiec mieć ze sobą powinien. Przynajmniej jeden. Można kupić kubki oczywiście emaliowane, można kupić kubki stalowe, można kupić kupilkę, czyli taki drewnopodobny kubek. Można też zakupić takie kubki szwedzkie, które są kubkami składanymi.
Można przenosić właśnie to w ten sposób, nie? Z kuchenką, ze wszystkim. Także kubek taki bądź kubek składany. Na pewno każdy turysta ucieszy się z takiego prezentu. Jest mnóstwo filmów instruktażowych w internetach, jak iść na kawę do lasu i czego użyć, aby ta kawa smakowała wyjątkowo. I powiem wam w tajemnicy, że każdy jeden turysta, każdy, bez wyjątku, czy to początkujący turysta, czy zaawansowany, powinien mieć kuchenkę, która na przykład jest kuchenką taką bardzo, ale to bardzo lekką, a jeżeli dodatkowo zaopatrzycie go w palnik na przykład spirytusowy, a ten palnik spirytusowy dokupicie mu do tego taki ruszt, który się na niego zakłada, to każdy jeden turysta, powiem wam, że będzie w niebo wzięty, ponieważ wreszcie będzie mógł pójść na swoją wymarzoną leśną kawę i wypić ją w spokoju. Jak jesteśmy przy kuchenkach, przy kawie, to świetnym pomysłem na prezent są pojemniki do przenoszenia na przykład paliwa, które możemy, możemy ich po prostu nie wyrzucać z płynów do płukania jamy ustnej, bądź też z jakichś innych, albo po prostu zakupić takie pojemniki. No i ekspres, ekspres do kawy, przelewowy, czy kawiarka, czy jakikolwiek inny. Tutaj akurat taki ekspres wietnamski. Będąc też przy takich kuchennych rzeczach, oczywiście można kupić komuś kuksę taką typowo klimatyczną, ale ja uważam, że bushcrafter kuksę czy sztućce powinien wykonać sobie samodzielnie. Ale można kupić rację żywnościową, którą, jak to prepersowie mówią, zawsze się przyda. Polecam oczywiście Seven Ocean, bo są to najlepsze norweskie racje żywnościowe na rynku.
Pomysłem na prezent mogą też być narzędzia, ale tutaj byłbym bardzo ostrożny, bo na przykład tego typu nóż wzorowany na francuskich nożach kuchennych nie każdemu się spodoba, bo na przykład będzie za słaby albo będzie go można złamać w terenie i tak dalej. Najbardziej popularnym wyborem narzędzia na prezent jest nóż Mora i tutaj myślę, że nikt się nie pogniewa, jeżeli otrzyma Morę, bądź właśnie scyzoryk Victorinox, najsłynniejszy scyzoryk na świecie. Scyzoryk, którego używali amerykańscy prezydenci, czy używają do tej pory. Tutaj akurat model Camper, który jest ze mną chyba z piętnaście lat. Model cechuje się tym, że posiada piłę. Jak nam się ładnie tutaj gotuje, popatrzcie. Model, który posiada piłę do piłowania. Nie tylko drewna, ale także, ale także kości, czy też plastiku, tworzyw sztucznych. Natomiast tutaj myślę, że mogę polecić, bo już długo używam, piłę, która jest zdecydowanie lepsza od Silky i zdecydowanie lepsza od Laplandera, przynajmniej w mojej opinii. Natomiast nie jest tak udarna jak Laplander, ale jest bardziej udarna niż Silky. Natomiast piłuje zdecydowanie lepiej od obu. Jest to firma Tajima, japońska. Myślę, że z takiego narzędzia każdy bushcrafter się ucieszy. Kolejną rzeczą są źródła ognia. Nie każdy potrafi obsługiwać zapałki w tych czasach, wiecie o tym. Ale zapalniczkę żarową bezawaryjną i naprawdę dobrej jakości może używać każdy. Zapalniczka zamykana nie zawiodła mnie któryś miesiąc ze mną. Oczywiście dla survivalisty czy bushcraftowca ważną rzeczą jest krzesiwo, przede wszystkim do ćwiczeń, ale też jest to najmniej awaryjna, najmniej awaryjne źródło rozpalania ognia. Na pewno każdy z nas ucieszy się zarówno z krzesiwa, jak i z zapałek czy z zapalniczki. Ale są też paliwa stałe, zarówno na których można podgrzać, zagotować wodę, albo mogą posłużyć jako doskonała rozpałka do rozpalania ognia. Też warto zastanowić się nad tym.
Kolejną rzeczą, z której każdy z nas się ucieszy, to są sznurki. Ten sznurek, czyli sznurek jutowy, stanowi doskonałą rozpałkę, a w połączeniu z żywicą można z niego zrobić bardzo, ale to bardzo improwizowane paliwo stałe bądź taki zaczątek pochodni. Najbardziej popularnym sznurkiem jest parakord. Tutaj myślę, że każdy z nas ucieszy się z jakiegoś takiego małego odcinka, który ktoś dla nas własnoręcznie zwinie. Wyobrażacie sobie wycieczkę bez latarki? Bo ja nie. Nie do końca. Latarka, której akurat ja używam, może służyć jako znacznik, może być latarką czołową po wsunięciu. Ma czerwone światło. Natomiast każda jedna latarka będzie doskonałym wyborem dla osób, które wędrują czy biwakują, i każdy z niej się ucieszy tak naprawdę. Apteczka pierwszej pomocy. Unikajcie gotowców, ale na przykład taki pouch na apteczkę. Świetna sprawa, bo każdy go może doposażyć samodzielnie. Z dobrych rękawic roboczych każdy z nas się ucieszy. A jeżeli samodzielnie dorobimy na przykład takie zawieszki i kupimy niedrogi karabinczyk, będzie to prezent bardzo, ale to bardzo dedykowany. Na koniec pamiętajcie, że każdy z nas musi się uczyć i rozwijać. Dlatego zapraszam na warsztaty Pełny Plecak bądź na warsztaty survivalowe czy bushcraftowe w takich pięknych górskich okolicznościach przyrody. Zostańcie w duchu. Mam nadzieję, że moje prezenty Wam się spodobały. Hej!